Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj zapraszam Was na film z przeglądem najpiękniejszych zapachów na lato. Przy okazji opowiem Wam też, co zrobić, e, jakie triki zastosować, żeby te zapachy na naszej skórze utrzymywały się o wiele, o wiele dłużej. Zapowiadałam Wam już ten film na moim kanale vlogowym. No i jestem, jestem, wiele z Was już czeka właśnie na ten film. Będę miała dla Was też kod rabatowy, także informuję od razu, oglądnijcie ten film do końca. Partnerem dzisiejszego filmu jest producent perfum na bazie francuskich olejków, francuskie perfumy. Ja z nimi współpracuję nie od dzisiaj, wiecie, jeżeli oglądacie mnie już od dłuższego czasu, no to już tutaj praktycznie na, na kanale pojawia się playlista z zapachami, z moimi polecanymi zapachami. Jeżeli jesteście zainteresowani, to linka zostawię Wam tutaj. Używam ich zapachów już od dłuższego czasu i bardzo ich lubię. Um, Na lato, na jesień, na zimę, na cały czas po prostu korzystam albo właśnie z perfumetek, albo korzystam z, z większych tych pojemności. Zresztą oni mają też te pojemności dostosowane do, do, do każdej potrzeby tak naprawdę. Mają w swojej ofercie pięćset różnych, ponad pięćset różnych kompozycji zapachowych, właśnie w tych różnych pojemnościach możecie przebierać. A ostatnio pojawiły się nowości, nowości takie jak olejki, nowości takie jak produkty przygotowane dla mężczyzn, takie do brody, no do pielęgnacji po prostu takiej, takiej barberskiej można rzec. Mam nadzieję, że wszyscy znacie firmę Francuskie Perfumy. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, zachęcam do zostawienia subskrypcji. Przypominam też, że linki do wszystkich tych produktów, o których będę dzisiaj opowiadała, zostawię Wam w opisie pod filmem i również w przypiętym komentarzu, żeby Wam łatwo było dotrzeć do tych informacji. Także zapraszam również do zaglądania w opis i zaczynamy. Przechodzimy do moich em, podpowiedzi, jak przedłużyć em, trwałość zapachu. Tutaj będziemy się opierać oczywiście o francuskie perfumy i o to, jak można dzięki ich produktom stworzyć naprawdę, naprawdę trwały zapach i różne mieszanki. Więc e, uwaga, bądźcie teraz skupieni. Po pierwsze, e, polecam Wam zamówić e, wersję A J Deluxe. E, ta wersja jest mocniejsza, ma mocniejsze zaperfumowanie, bo aż dwadzieścia cztery procent. No i są po prostu takie właśnie deluxe. Zobaczcie, jakie piękne opakowanie. Zobaczcie, jak to się wszystko pięknie prezentuje. Ja tutaj mam zapach, o którym będę opowiadała już za niedługo, Versace Crystal Noir. Jest to mój zapach tego lata. Zepsuję to opakowanko, wyciągnę Wam, po prostu wyciągnę Wam, jak to pięknie wygląda. Oprócz tego, że to zaperfumowanie jest większe, no to mamy taką piękną buteleczkę. Zobaczcie, jak ona się prezentuje. Naprawdę pięknie, naprawdę elegancko, naprawdę fajnie będzie wyglądała w Mm, w łazience, na półeczce, czy po prostu komuś chcielibyście sprezentować takie perfumy, no to one naprawdę pięknie wyglądają z kokardką. To jest akurat właśnie wersja damska. Za chwilkę też pokażę Wam e, wersję męską, więc po pierwsze polecam zaopatrzyć się w te e, mocniejsze zapachy, w te luksusowe zapachy A J Deluxe, żeby ten zapach był na skórze e, przez dłuższy czas. Po drugie, e, używamy olejków i teraz e, jako nowość w m, francuskich perfumach pojawiły się olejki. Olejki do włosów, olejki do ciała, olejki do paznokci. I co jest tutaj e, fajne, jeżeli zrozumiecie cały ten e, content, jeżeli zrozumiecie całe to stosowanie, to możecie naprawdę zdziałać cuda e, tutaj z tymi olejkami. Ja Wam tutaj teraz wszystko opowiem, wszystko Wam wytłumaczę. E, Chodzi o to, że po prostu olejek, naturalny olejek e, przedłuża trwałość zapachu. E, I oni w ofercie mają olejki arganowe, olejki jojoba, one są e, odżywcze, one są nawilżające, regenerujące. Możecie sobie wybrać e, po prostu jaki chcecie i to są olejki e, do ciała, jest olejek do paznokci, do skórek do paznokci i e, olejek do włosów, taki bezzapachowy do olejowania, do, do wygładzania końcówek włosów. I teraz tak, słuchajcie, zamawiacie sobie olejek o takim samym zapachu, jaki macie zamiar zamówić e, zapach. Czyli dajmy na to, chcecie zamówić zapach Crystal Noir, Versace Crystal Noir, inspirowany oczywiście, i do tego dobieracie olejek inspirowany Versace Crystal Noir. I możecie wybrać sobie, może to być olejek jojoba, albo może to być olejek arganowy. I zobaczcie, on ma zapach właśnie taki sam jak te perfumy, które wybraliście. I teraz tutaj opcje są dwie, ale ja widzę opcji o wiele więcej. Pierwsza opcja jest taka, że smarujecie nadgarstek, już Wam to zaprezentuję, smarujecie nadgarstek tymże olejkiem i on już ładnie pachnie, bo ten olejek jest po prostu perfumowany tym zapachem, który po prostu macie napisany, więc perfumujecie sobie, smarujecie sobie to miejsce tutaj nadgarstek i ono już pachnie. Ono już unosi się piękny po prostu zapach, e, właśnie inspirowany Versace Noir, to jest numer właśnie pięćset dwadzieścia siedem. I to jest świetna opcja na lato, dlatego że ja jestem osobą, która nie lubi mocnych i duszących zapachów na lato, a smarując nadgarstek samym olejkiem, nie dodając do tego e, perfum, nie dodając do tego e, po prostu tego psiknięcia sprawiacie, że ten zapach będzie się wydzielał dłużej, wolniej, będzie gdzieś tam delikatniejszy dla waszego nosa, no i po prostu no to ciało będzie oczywiście wypielęgnowane, nawilżone, więc to jest po prostu duży, duży plus. Ale jeżeli chcecie dołożyć tej intensywności, jeżeli chcecie, żeby ten zapach utrzymywał się dłużej, no to posmarowane miejsce tymże olejkiem o zapachu pięćset dwadzieścia siedem Crystal Noir spsikujecie, spsikujecie zapachem o tym samym właśnie zapachu. O, cudownie. I dzięki temu, dzięki temu ten zapach po prostu unosi się i ten zapach jest intensywniejszy i dłużej zostaje na ciele. Nie odkryłam tutaj Ameryki, nikt tutaj nie odkrył Ameryki. Wiadomym jest, że olejki właśnie przenoszą te zapachy i sprawiają, że one dłużej wydzielają ten zapach. Można ten olejek nałożyć właśnie na włosy. Można nałożyć na te miejsca, gdzie chcemy się spryskać perfumami, a co najlepsze jest, ten olejek specjalny na skórki do paznokci również możemy mieć w tym samym zapachu, w naszym ulubionym zapachu, którym się perfumujemy. Chcemy, żeby ten zapach był z nami zawsze, więc możemy mieć tak naprawdę wszystko w tym zapachu. I olejek do paznokci, i olejek do ciała, i perfumy w tym samym zapachu, więc będziemy po prostu, to, to będzie takie bardzo jednolite. Kolejna sprawa to jest, oczywiście możemy się też popsikać osobno perfumami, ale tutaj już ten zapach nie będzie aż tak intensywny, nie będzie takie, takiego przedłużonego działania tego zapachu. Ja tutaj wymyśliłam takie coś, że bardzo fajną opcją jest pomieszanie tych zapachów. Nawet jeżeli będziecie mieć już kilka takich olejków w różnych nutach zapachowych, jeżeli będziecie mieć już kilka perfum w różnych nutach zapachowych, to ja bym pokusiła się o taki miks. Po... Mm, wiecie o co chodzi. Olejek, smarujecie olejkiem o innym zapachu, na przykład Light Blue, Dolce Gabbana Light Blue, a psikacie Versace Crystal Noir. No bo dlaczego nie? Dlaczego nie? Można spróbować, można pomiksować. Oczywiście niesie to za sobą pewne ryzyko. Może ten zapach Wam się nie spodobać, ale możecie testować, możecie miksować te zapachy e, i używać dowolnie, jak sobie życzycie. Więc to są moje porady, jeśli chodzi o wydłużenie zapachu. Ja już zaczęłam stosować e, to, to przedłużenie zapachu, zaczęłam stosować te olejki. O właściwościach olejków jojoba i arganowym chyba Wam tutaj nie muszę wspominać. Bardzo fajne, fajne opakowania, bardzo ładnie to wygląda, jak takie właśnie ampułeczki, jak coś naprawdę takiego fajnego. To jest oczywiście pipetka, w środku jest pipetka, no nie wiem, czy Wam to pokazałam, jak ja to nakładam. W środku jest pipetka, proszę bardzo, nakładacie, o, czy to się wyostrzy? Nakładacie ten olejek On tak wygląda i, e, i pachnie cudownie. Wiem, że wiele z Was czeka, e, czeka na ten kod rabatowy. Ja go umieszczę tutaj specjalnie dla Was. Będzie dostępny kod rabatowy na minus dziesięć procent na hasło tata. Macie minus dziesięć procent zniżki um, oficjalnie od dwunastego do dwudziestego szóstego czerwca, no bo oczywiście zbliża się Dzień Taty, więc też pod koniec pokażę Wam takie szybkie propozycje na Dzień Taty. Nie będziemy dzisiaj wąchać męskich zapachów, ale co nieco Wam pokażę, co nieco Was zainspiruje. Myślę, że więcej na ten temat będę mówiła na vlogu i na Instagramie, um, więc zapraszam do korzystania z kodu rabatowego, kod TATA na minus dziesięć procent. I tak jak mówiłam, specjalnie dla Was załatwiłam z, z firmą, załatwiłam z francuskimi perfumami, że ten kod możecie już korzystać od dzisiaj. Specjalnie dla Was jest, jest informacja, jest pozwolenie, że kod TATA już od dzisiaj działa, więc możecie z niego korzystać, możecie go wpisywać, możecie robić zakupy. Mam nadzieję też, że Was czymś zainspirowałam, jeśli chodzi o te olejki, bo jest to naprawdę świetna sprawa. Pierwszy zapach to zapach numer pięćset dwadzieścia siedem i jest to Versace Crystal Noir. Muszę Wam o nim opowiedzieć, bo wspominałam, że jest to mój zapach wakacji. Żeby nie było, sięgam tutaj teraz. Mam tutaj perfumetkę, proszę bardzo. Proszę bardzo, jest pięćset dwadzieścia siedem, perfumetka L'amour. Korzystam z niej na co dzień. Doszła do mnie taka wersja, zobaczcie, no przepiękne. No przepiękne są te flakoniki z takimi ściętymi rogami. Doszła do mnie taka wersja, to jest sto mililitrów. Doszła do mnie wersja sto mililitrów. Doszła do mnie wersja jeszcze taka, trzydzieści trzy mililitry i ja Wam zaraz pokażę e, tą mniejszą. Tą mniejszą Wam zaraz pokażę, jak ona wygląda. No po prostu, bo jest przeurocza. No jest przeuroczy po prostu ten flakonik, taki malutki, ale taki przesłodziutki. I ja jestem tutaj przygotowana. Przygotowane, francuskie perfumy przygotowały dla mnie e, takie specjalne papierki do wąchania i będziemy wąchać już tak profesjonalnie, żeby nie było, żebym Wam mogła opowiedzieć e, o tych zapachach co nieco, żeby, e, żebyście mniej więcej e, wyobraziły sobie, jak ten zapach pachnie. No, Versace Crystal Noir nie jest niczym nowym. Numerek pięćset dwadzieścia siedem nie jest to nowy zapach, ale co najlepsze, jest polecany na, na chłodniejsze dni, na zimę, a mi spodobał się właśnie teraz. I ja go po prostu tylko powąchałam i stwierdziłam, tak, to będzie mój zapach lata. I mamy tutaj zestaw owocowo-orientalny. Jest imbir, jest kwiat pomarańczy, jest pieprz, kardamon, gardenia, piwonia również, więc jest bardzo kwiatowo, bardzo też owocowo.
Ale być może też ciężko. Bardzo kobiecy, zmysłowy zapach. Dlaczego wpadł mi teraz w oko na lato? Nie mam pojęcia. W każdym razie kojarzy mi się z latem. Może też przez tą pomarańczę. Jest to taki zdecydowany yy, zapach jednak. No i, i tutaj mam też popsikane, więc pierwszy zapach, który polecam, to jest pięćset dwadzieścia siedem Versace Crystal Noir. Drugi zapach, który polecę Wam na, na lato, to jest zapach numer trzydzieści sześć z inspiracji Dolce Gabbana Light Blue. Otwieram właśnie to pudełeczko, wyciągam, wyciągam piękną, piękny flakonik i to jest numerek, tak jak mówiłam, trzydzieści sześć. I już tutaj sobie psiknę. Jest to zapach super kwaśny, super e, orzeźwiający, z jabłkiem, z cytryną, z jaśminem, cedrem i białą różą. Naprawdę jest to wyjątkowy zapach e, letni. I tutaj z tej serii właśnie też mam olejki, też będę stosowała z olejkami. E, I te olejki są właśnie takie, jest jojoba, jest arganowy olejek, ale jest też olejek do paznokci. Jest olejek do paznokci, więc no wydaje mi się, że jest to wyjątkowe. Wyjątkowe w tym jest to, że po prostu możemy sobie wybrać olejek, którym też będą pachniały nasze paznokcie, będą pachniały nasze skórki, ale nie tylko, bo będą po prostu dobrze wypielęgnowane, więc w ten sposób po prostu można pachnieć, całe ciało już możecie zapachnieć sobie tymi, tymi olejkami. Wracając do zapachu trzydzieści sześć, wydaje mi się, że nie ma bardziej wakacyjnego zapachu niż, niż ten. Zapach trzydzieści sześć, jeszcze raz Dolce Gabbana Light Blue. Fajnie, że tutaj są naklejki, możecie sobie podglądnąć po prostu, jak on się nazywa. No, kojarzy mi się z przygodą, z wakacjami, z wolnością, z plażą, z słońcem, z Włochami, sycylijskimi pomarańczami, cytrynami, z wszystkim tutaj, co mi pachnie na, na paseczku. Jest to coś takiego bardzo orzeźwiającego, coś takiego bardzo dodającego właśnie energii i jest to taki, no, owocowo-kwaśny zapach. Kolejny zapach to numer pięćset siedemdziesiąt osiem z inspiracji Thierry Mugler Aura. I tutaj mam akurat taką wersję mniejszej perfumetki. Ta perfumetka ma dwadzieścia mililitrów. Ja miałam perfumetki, które mają trzydzieści mililitrów z tego co kojarzę. Tak, trzydzieści trzy mililitry, więc one różnią się tak. O, tak wam pokażę. I ten zapach już jest słodki, ale również owocowy. Jest bergamotka, jest gruszka, jest rabarbar, zapach kwiatowo-drzewny, drzewo sandałowe, drzewo bursztynowe i mm, tam doczytałam w, w nutach coś, coś nazywa lang lang, lang lang, coś takiego. Jakiś taki kwiat chyba.
No naprawdę słodko pachnie. Jeżeli znacie zapachy Thierry'ego Muglera, no to one są takie trochę cięższe, trochę otulające, niezwykłe, niezwykle kobiece, niezwykle właśnie takie, mm, takie miękkie, bym powiedziała. Jest to zapach taki właśnie otulający. Ja tutaj wyczuwam dużo kokosa. Nie wiem dlaczego, ale wyczuwam kokosa. Możliwe, że jest to też wanilia, która gdzieś tam się kryje w, w składzie. No, jest to idealny zapach na opaloną skórę. Na pięknie opaloną skórę. Taki zapach naprawdę będzie, będzie no, no pachniał naprawdę bardzo, bardzo wakacyjnie. Właśnie takim kokosem, takim otuleniem, takim czymś słodkim, super wakacyjnym. Kolejny zapach to numerek siedemset jedenaście z inspiracji e, Tiffany. E, uważam, że ten zapach również jest bardzo, e, bardzo letni, ale zobaczcie, w takim opakowaniu, w takim czarnym, niech Was to nie zwiedzie, to nie jest e, męska wersja, pisze, że jest, jest napisane, że jest dla, e, dla kobiet, więc już tutaj otwieram i pokazuję Wam, jak to się prezentuje, jak taka buteleczka się prezentuje. Również bardzo elegancko i mamy tutaj pojemność, niech, niech sprawdzę, trzydzieści pięć mililitrów. Jeżeli chcecie coś bardziej eleganckiego niż perfumetka, no to takie perfumki też pięknie wyglądają. Jeżeli ktoś jest fanem kwiatów, to ten zapach na pewno mu się spodoba. Jest tutaj irys, jest cytryna, jest czarna porzeczka, jest brzoskwinia, jest róża, paczula i piżmo. Więc wszystko to jest takie bardzo delikatne, bardzo takie sensualne. Ja w takich mocnych kwiatowych zapachach em, nie gustuję, ale wiem, że są takie osoby, więc jest to taki bardzo delikatny. Zmienię sobie rękę. Elegancki i delikatny zapach właśnie. Jeżeli lubicie, jeszcze raz wspomnę, kwiatowe, no to będzie to coś dla Was. Przyjemnie, delikatnie, tak leciutko. Ale nie tak, że nie czuć, po prostu czuć, tylko po prostu ten zapach jest taki, jak, taki leciutki, taki po prostu bardzo delikatniutki, jak płatek róży po prostu. No, no bardzo taki właśnie sensualny i kobiecy, więc, e, więc numer siedemset jedenaście z inspiracji e, Tiffany w takim e, opakowanku również na, e, na lato, e, moja propozycja. Kolejna propozycja to numer dziewięćdziesiąt sześć z inspiracji Paco Rabanne Fame, również w takim e, opakowanku. I tutaj na dzień dobry mamy mango. Dla wszystkich fanów e, zapachów z mango, no to na dzień dobry mamy mango. Jest to taka kompozycja szyprowo-kwiatowa. Jest mango, mandarynka, drzewo sandałowe, jaśmin, wanilia i kadzidło. Więc nie jest to coś takiego bardzo lekkiego i bardzo letniego.
Ale mamy tutaj właśnie bardzo owocowo i bardzo, jest to taki zapach z tych, z tych zapachów, w których po prostu cieknie ślinka, naprawdę. Jakbym go określiła, taki figlarny, zmysłowy, z drugiej strony taki otulający, no w sam raz, w sam raz na lato, w sam raz na ten czas letni, wakacyjny, kiedy to po prostu mamy milion pomysłów na sekundę, kiedy mamy taki luz, kiedy mamy taki lepszy humor. No zdecydowanie jest to zapach, który poprawia humor, więc jeszcze raz informuję, numer dziewięćdziesiąt sześć z inspiracji Paco Rabanne Fame. I ostatni zapach na dzisiaj to jest numerek sześćset dziewięćdziesiąt jeden z inspiracji Victoria's Secret Very Sexy Now Beach. I tu jest dopisek, że dwa tysiące osiemnaście, wersja dwa tysiące osiemnaście. No i słuchajcie, tutaj nazwa sama mówi za siebie. Długa nazwa, Very Sexy Now Beach. Mamy tutaj kokos, mamy tutaj mandarynkę i informacja była, że pachnie nam, e, pachnie nam tutaj ten zapaszek e, piaskiem, więc no idealnie kokosowy zapach, idealnie pomarańczowo-kokosowy. Jeżeli lubicie takie klimaty, jest naprawdę soczyście. No leci mi ślinka, już po prostu na samo tutaj wąchanie tego zapachu leci ślinka. Jest soczyście, jest energetycznie, jest wakacyjnie. No totalnie, no widzę, widzę e, kogoś, kto leży na leżaczku, e, widzę kogoś również, kto gdzieś tam gra w siatkówkę, e, kto aktywnie spędza wakacje. Można zamknąć oczy, powąchać ten papierek, <laughs> papierek powąchać, po prostu ten zapach, już jesteście na wakacjach. No to jest coś niesamowitego. Kolejny zapach must have, jeżeli e, zastanawiacie się nad zamówieniem czegoś nowego, no to sześćset dziewięćdziesiąt jeden, tak? Victoria's Secret Very Sexy Beach Now. No mega. Męskich zapachów dzisiaj wąchać nie będziemy, ale od razu Wam powiem, e, jakie ja zamówiłam zapachy moim chłopakom, które są naprawdę fajne e, na lato. Ja zamówiłam im e, Paco Rabanne Invictus Platinum e, w takim opakowaniu numer dwieście, dwieście pięćdziesiąt, czy on się wyostrzy? dwieście pięćdziesiąt, e, inspirowany Paco Rabanne Invictus Platinum. Kolejny, który zamówiłam, to jest Dior Sauvage Elixir. Piękne opakowanko, naprawdę idealne, idealne na prezent. Drogie panie, które kochają na swoich mężczyznach zapach Dior Sauvage, niech zrobią hałas w komentarzach na dole. No i również to opakowanie pięknie wygląda. No zobaczcie, bardzo elegancko, naprawdę idealnie nadaje się na prezent. Zamówione jeszcze, no jeszcze jeden eliksir, tylko w większej, większej formie, w takie, takie opakowanko. On też, zobaczcie, jak on się pięknie prezentuje, ze ściętymi rogami.
No naprawdę, naprawdę elegancka buteleczka dla mężczyzny również na prezent. Perfumetka numer czterysta siedemdziesiąt trzy Paco Rabanne Invictus Aqua. Invictus Aqua. Tymi zapachami te Invictusy i Savage moi panowie po prostu uwielbiają. Więc tak wygląda perfumetka wersja męska. Na pewno już ją widziałyście. Um, tak się prezentuje. Czarna, bardzo elegancka, również do zabrania ze sobą. I tutaj właśnie to są może, być może inspiracje dla Was, jeśli chodzi o prezent na Dzień Ojca. I tutaj dostałam też takie opakowanka. Pierwsze to jest, pierwsze opakowanko to jest po prostu torebeczka. Torebeczka czarna z napisem francuskie perfumy. Proszę bardzo, zmieszczą się perfumki duże, zmieszczą się perfumki małe. Wkładacie do środka i wręczacie. A drugie to jest pudełeczko, które też możecie zamówić, w ogóle pakowanie na prezent możecie zamówić. Również bardzo, bardzo eleganckie, czarne, przewiązane złotą wstążką. I tutaj też chcę wspomnieć o, o moim synu, który jest wielkim fanem francuskich perfum, który już nieraz sobie u nich zamawiał z kolegami e, zapachy, no bo są to bardzo przystępne cenowo mm, perfumy. No wiadomo, jeszcze w dzisiejszych czasach, kiedy to jednak E, liczy się, liczy się ten grosz. Myślę, że warto zamówić coś, co jest dobrej jakości, ale jednocześnie ma dobrą cenę. Ja tym się kieruję i e, korzystam. Proszę bardzo, wsadzacie takie perfumy. Proszę bardzo, do, dokładajcie do tego jakąś perfumetkę jeszcze gdzieś tutaj z boku. I, o, żeby mi to nie wypadło. I zestaw prezentowy, jak się patrzy. Kod rabatowy na minus dziesięć procent. E, hasło to jest tata. Tutaj się wyświetli, nie zapomnijcie o tym. E, ważne od dwunastego do dwudziestego szóstego czerwca. Specjalnie dla Was od dzisiaj. Także kto ma ochotę dzisiaj zrobić zakupy, no to zachęcam. Linki do wszystkiego zostawię Wam na dole. No, zamówiłam te zapachy dla moich facetów, dla mojego męża i dla mojego syna, więc to muszą być naprawdę fajne, fajne letnie zapachy, ale oczywiście wiadomo, że każdy z, z mężczyzn ma też swoje ulubione. Jeżeli będziecie kupować um, prezent dla taty, wasz tata też ma swój ulubiony zapach, więc napiszcie mi w komentarzu, jaki to jest zapach, jakie są te ulubione zapachy. Um, u mnie, pamiętam, to był zapach Fahrenheit, Dior Fahrenheit, który moja mama zawsze, zawsze kupowała, który to po prostu już mi się wrył w głowę, więc napiszcie mi, jaki był właśnie ulubiony, jaki był, jaki jest ulubiony zapach waszego taty. Napiszcie mi, co sądzicie, czy znacie, czy będziecie coś kupować, co będziecie kupować, jakie zapachy na lato. Podzielcie się ze mną tymi swoimi opiniami, doświadczeniami w komentarzach, podyskutujmy sobie. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję. Zapraszam na kanał vlogowy. Na kanale vlogowym e, będzie coś więcej właśnie o tych męskich zapachach. Również zapraszam na TikToka. Na TikToku będą, e, będą, są raz w tygodniu minimum e, live'y, więc zapraszam Was również tam.
A na dzisiaj to wszystko. Ja się z Wami żegnam. Cześć, pa!